No to rozpętała się gównoburza. To nie jest normalne, przecież coś tutaj nie gra. Ale to nieprawda. W ich głowach wszystko się spina. Zobaczcie, obejrzyjcie.
Ja będę rozważał, jeśli tu nie, nie uzyskamy jakiejś deklaracji jednoznacznej i szybkiej, no to będę rozważał w przyszłym roku decyzję, że Polska wypełni ten, tę potrzebę z własnych środków.
A nasz szanowny pan premier niemiecki mówi, że e, chodzi o zadośćuczynienie dla tych osób, które jeszcze żyją, a były poszkodowane przez e, Niemców. Nie przez hitlerowców, przez Niemców. No i wyobraźcie sobie, i co, i myślicie, że, że to jest nie fair, tak, że, no bo tam cała wypowiedź była taka, że on, jak Niemcy się nie zdeklarują, no to on z, z własnego budżetu, czyli z moich podatków i z twoich podatków, on zrobi e, ten pierwszy krok w sprawie reparacji i zadośćuczyni tym, którzy e, no, powinni, powinni dostać te zadośćuczynienie, którzy jeszcze żyją. To jest garstka ludzi, ci ludzie już są bardzo starzy. I uważam, że tak, że oni powinni dostać zadośćuczynienie, może niekoniecznie z moich podatków. Ale zobaczcie, pomyślcie tylko, pomyślcie, jak to się pięknie spina. Pamiętacie panią minister edukacji i polskie obozy e, hitlerowskie? A pamiętacie polskich hitlerowców? A może pamiętacie wypowiedź samego pana premiera, który jeszcze niedawno powiedział, że to Polska zaatakowała Polskę i no kochani, jak to nie może, to słuchajcie, to jest, to jest jak w Excelu. Jak połączycie te wszystkie rzeczy razem, no to musi się to spinać. No. Skoro polskie obozy hitlerowskie były, skoro Polska zaatakowała Polskę i spo, sko, to polscy naziści, no moi drodzy, no to trzeba zadośćuczynić, no, z polskiego budżetu. Nieprawdaż?